Oprocentowaniem teoretycznie, ale ogólnie płacić je trzeba. No raz można zaciągnąć ten rok, bo jak się tam przedłuży na tym kredycie, no ale no nie więcej, tak? Zobaczymy, co będzie. No, co, czy, czy ten rząd się zajmie wreszcie tym rolnictwem, czy tylko będą markować te rynki.
Niestety nie zostaliśmy wpuszczeni, bo są zablokowane drzwi. Pracownicy mogą wchodzić, wychodzić. My niestety nie możemy dostać się do środka.
Jak widać, od początku nas olewają. I chyba tak będzie do końca. Dlatego uważamy, że to, co oni mówią w telewizji, te wszystkie zapisy, które były robione, to, to tylko po to, żeby przedłużyć czas i nic więcej. Wiadomo, że rolnicy w pole pójdą, nie będą mieli czasu protestować, ale my się niestety nie damy, to tak nie odpuścimy tego wszystkiego, bo to, to jest nasze życie. Tu mamy z pradziada, dziada pole, które używamy, no i no z czegoś musimy żyć, prawda? A w tej chwili robimy za darmo. I tyle.
A chciałam zapytać, rozmawiali Państwo z ochroniarzem? Czemu Państwo nie mogą wejść do środka?
Bo jest awaria drzwi.
No jest awaria drzwi.
Awaria drzwi jest dla nas, ale dla pracowników nie jest awaria drzwi. Drzwi się otwierają, zamykają, ale dla nas jest.
Właśnie. Jak widać, no niestety, ale nie traktują nas poważnie.
Ja chciałem zapytać, czy panowie od razu zapowiedzieli, że tak pokojowo, na spokojnie chcą porozmawiać, złożyć to pismo.
To od początku było wiadomo, że nie będzie żadnych problemów, żadnej dywersji.
Tak. Przecież to jest na internecie podane, że
Tylko złożyć pismo,
Chcemy się z posłami po prostu spotkać czasami, normalnie jako
czwartego będziemy, tak. Jakbyśmy chcieli jakąś dywersję robić, to by nie było terminu
porozmawiać.
obywatel tego kraju i tyle.
żadnego podanego.
Tak, był podany termin, ale wtedy się robi ucieczkę po prostu i tyle.
No, to był to podany termin, wszyscy wiedzą o tym, że będziemy.
No, nikt się z nami nie chce spotykać, nikt nie chce rozmawiać.
A termin od kiedy był znany?
No niestety tak traktują
Dzisiejszy.
Ale od kiedy był znany?
rolników i tak pewnie będą
Dzisiejszy.
A ogólnie wszystkich tak traktują.
traktowali rolników.
Kto tylko by nie protestował, to się władza cofa, ucieka, chowa się.
Od kiedy termin jest podany? Od kiedy wiadomo? Od dwóch tygodni?
Tak, no to wszyscy, wszyscy wiadomo, wszyscy to wiedzieli, dlatego idzie awaria, dlatego nikogo nie ma, no i to,
Tak, od dwóch tygodni.
W Świdnicy to samo, w Wałbrzychu to samo.
to, to takie podejście.
I tak, i myślimy, że będzie w każdym jednym biurze poselskim taka kartka będzie wisiała.
Także idziemy sobie teraz przejść się do biura poselskiego z PiSu, no zobaczymy jak tam, czy też będzie zamknięte, czy nie, no i tyle.
Ja już tam słyszałem rzeczy na temat rolników.
To dostaną.
To trochę inaczej wy, wygląda.
Dokładnie.
A jeżeli chodzi o postulaty, naprawdę mam nadzieję, że szybko zostaną zrealizowane.
Chciałem właśnie y, panu przekazać postulaty i, i na jednej z dwóch kopii chciałbym o potwierdzenie odbioru od pana.
Dobrze. Dobrze. Przeka- przekażę do klubu parlamentarnego.
Panie pośle, te, te problemy, one wymagają rozwiązań tu i teraz. My nie mamy, my nie mamy czasu, idą już nowe żniwa.
Natychmiastowych.
Rozrabiać nie rozrabiamy.
Spokojnie, najważniejsze, żeby było spokojnie. Panowie, ja wam pytanko, czy wam święconka, czy wam wędliny smakowały na świątecznych stołach? Jeśli smakowały, to pochodzą z naszych gospodarstw i my jesteśmy szczęśliwi. Niech to zawsze tak pozostanie. Uśmiechajmy się, jedzmy polską zdrową żywność. Niech Bruksela nie mówi, co my mamy produkować, ile i nie pozwólmy spożywać żywność niewiadomego pochodzenia. Panowie, to jest bardzo ważne. Przesłanie do nas wszystkich Polaków.
Ale miastowi tego nie rozumieją, niestety.
Idziemy dalej. Dziękujemy.
Nieprawda.